Witam po długim czasie. Z tej strony Urban ACM, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Minecraft Hardcore. Tak, najpierw Minecraft Hardcore. Wracamy po bardzo długiej przerwie, a było to spowodowane między innymi tym, że Minecraft, jak wiadomo, się nudzi, ale już wraca na ekrany. I na początku oczywiście to będzie hardcore, tak jak powiedziałem. Jest czysta wersja, to znaczy to jest 1.3 bodajże i jest ten snapshot któryś tam z tych ostatnich. Odcinek będzie wrzucony później niż faktycznie jest nagrany, a mianowicie wtedy jak już oglądacie ten odcinek, to już jest nagrane kilka następnych, bo gdyby jednak się coś tam nie udało, to będzie jakaś ciągłość w tych odcinkach już. Tak więc zaczniemy od hardcora. Potem może jakoś kontynuować będziemy ten świat z pierwszej części The Best of Minecraft. A może zaczniemy drugi sezon. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Trochę się pozmieniało, bo już chwilę grałem. Chwilę, może dłuższą chwilę. Trochę się pozmieniało, nawet sporo. Jest już jakiś zarys wieży. Ale zaraz przejdę do wszystkiego pojedynczo. Tak więc tu są krówki. Tu będą świnki. Jest już jedna. Szukam drugiej, nie mogę znaleźć. Więc to jest pierwszy problem. Tu są owieczki, tak jak wiecie. Tu są kurczaczki. Są już dwa, przynajmniej powinny być, są. Co dalej, co dalej, co dalej? Schodzimy na dół. Nie pamiętam, czy już było to. To już było tak dawno, że nie wiem, czy był mechanizm. Tu brakuje mi jednego schodka. Więc zaraz go dokleimy. Tylko się ubiorę, pozwólcie. Jest dużo zmian w tych wersjach, które były do tej pory. Nie ogarniam wszystkich, wybaczcie, ale to naprawdę jest trudne, długo nie grałem. Nie wiem, czy... A, magazynów chyba na pewno nie było. Chyba na pewno, na pewno. Tak więc tu jest taki magazyn z widokiem. Tu jest drugi magazyn z widokiem.
Takim ładnym. To jest czysty Minecraft bez żadnych modów, tak więc to zejście nie wiem, czy było, nie pamiętam. To jest po prostu wyjście do tego miejsca. Tak więc świat jest coraz ładniejszy. Tu są plany na metro. Plany na metro, mianowicie jeszcze nic konkretnego, bo mam mało żelaza. W ogóle właśnie, ile ja mam żelaza? Tururum, tum, tum. Chyba bardzo mało mam żelaza. Tu mam jedną sztabkę. Pewnie na tym się skończy. Co my tu mamy? Gdzie ja mogę mieć? Tu mogę mieć. Jest trochę tego żelaza. Więc, ale nie mam złota, żeby zrobić tory przyspieszające. Więc tym trzeba będzie się zająć. Mianowicie w tym odcinku chcę się trochę przygotować do owej wyprawy. Tu jest Azorek. Azor. Aj. O, jest Azorek. Azorek sobie siedzi. Tutaj jest wejście przygotowane, jakbym znalazł jednak gdzieś drugą świnkę, to ją tu przyprowadzę. Tak widzicie, tyle się pozmieniało. Nic konkretnie więcej chyba nie już. Chyba nie. No. Tak więc co planujemy? Nie wiedziałem, że mam tyle żelaza, ale nie mam złota i to jest dylemat. Znaczy dylemat, to jest problem. Więc może już dzisiaj ruszymy na jako taką wyprawę, to trzeba się będzie do niej troszkę przygotować. A mianowicie zrobić pochodni troszkę. To już widzę, że i połowę jeszcze z tego tak mniej więcej. Tak, tego drewna. Weźmiemy troszkę, przepalimy. Turytium, turytium. Mniej więcej tyle. O. Dobrze by było zrobić trochę strzału, no ale mam mało kurczaków, co skutkuje, że mam mało piórek. A piórka z zombiaków już nie lecą i to jest problem dzisiaj. Trochę dirtu weźmiemy, tak jak mówiłem, te pochodnie.
Zrobić trzeba jeszcze jeden kilof. Ten do... żelazny kilof. Więc tam mam jedną sztabkę, druga na miecz i trzy na kilof. Tak jest. Obsuniemy jedno mięsko. To... I jeszcze mieczyk zrobimy jeden. Coś chciałem jeszcze zrobić. A, chcę wziąć wiaderko, jakby lawa się trafiła gdzieś nam. Zboża to może nam się aż tyle nie przyda. Jakby gdzieś tą świnię jednak trafiło po drodze. Czy coś nam się jeszcze przyda? Coś jeszcze? Chyba nic. Tak więc to było na tyle. To by było na tyle, jeśli chodzi o przygotowania. Idziemy na tą wyprawę, wyruszymy. W ogóle to bym poczekał na noc i dopiero ruszymy z rana. Tak więc mała przerwa, poczekamy chwilę. Okej, a więc do boju! Tylko gdzie? A, w sumie nie. Pójdziemy w tamtą stronę. Piesek, zostajesz. No ja wiem, że smutny jesteś, no ale co ja ci zrobię? Muszę to wejście kiedyś poprawić. Płyniemy gdzieś tam, uj. Huh. Myślałem, że mamy więcej pancerza, no ale dobra. Tu jest glina. Mam dużo gliny, nie wiem co z nią robić. Tam sobie chyba zostawiłem znak, że tam mam kopalnię. Ładnie to wygląda, co nie? Tak, tu sobie zostawiłem. Tylko weź i tam zejdź teraz, człowiek. Tu więcej nic nie ma. A tu?
Że tu żadnego zejścia nie ma. No nikt o tym nie pomyślał. No ludzie. Nasz główny cel to złoto łamane na cokolwiek innego. Nie no, głównie chodzi mi o złoto. Ale jakby był jakiś żelazo właśnie, to zły nie będę. Bardziej zły będę, jak potem nie będę mógł wrócić. W sensie nie trafię. O. Coś mi tu lata. Tak. No nie, dlaczego tu wszystko jest pozalewane? Nie chce mi się tu babrać w tym. Czy tu już byłem? Fail. Tu wszystko jest poprzydziurawiane tym morzem. To mało ciekawe miejsce, nie powiem. Liczyłem na ciekawsze. Czy tu... O fuck!
Ale pierdyknął. Ale lol, jak się przestraszyłem. Nie powiem. Nie było to miłe. Dobra, tak żeby mi się życie odradzało. Czy jak to nazywają? Jest lawa. Jest dobrze. Jest ciekawszy teren, jest dobrze. Znowu się wpierdzieliło mi morze w paradę. No ale dobra, jak już musi, to niech się wpierdziela. Najpierw żelazo. Tum, tum, tum. Tak. Nie lubię. O, ile żelaza. Kurde, ja sobie pamiętam takie czasy. Część z was, o ile nie większość, to w ogóle jest pewnie Minecrafta może trafiło, może nie trafiło tak fartem trochę. W sensie nie wiecie, co to prawdziwy Minecraft. Gram w Minecrafta mniej więcej od początków, mniej więcej tak jak większość znanych youtuberów, tak powiem. Nie mówię, że ja jestem znanym, ale gram dosyć długo, mniej więcej od wersji beta 1.2, chociaż i tak nie jestem najstarszy, bo są tacy, co grają od alfy. To pamiętam teraz, jak widzicie, znalezienie żelaza to nie problem. Kiedyś znalezienie węgla to był wielki problem. Węgiel się zazwyczaj przepalało z drzew, bo to było tak trudne do znalezienia. A what the fuck? Dobra, gdzie ja byłem? O! Niebo. A teraz widzicie, pół jaskini w węglu. Dla mnie to już jest nienormalne, tak prawdę mówiąc. Gdzieś mi się tu lepiej, to lepiej tu jakiś niechciany gość, który nie chce, żeby mnie zaskoczył. Kurde blady. Czy on jest tam, czy nie tam? No fuck, nie lubię takich. No tak, jeszcze pająka mi dajcie. Fucking. A, tam jest glucik. Siemano. A, bo ona się stąd wzięła. Kurde.
Jeszcze jakiś kostek słyszę tu gdzieś się mniej więcej tam. Tylko czemu on ucieka? No następny jakiś, jejku, jak ja was nie lubię. No wy dziwni jesteście. Więcej tej wody trzeba było tu walić. Po co? No dobra, wybiorę ten węgiel. Nadal nie rozkminiam tego, że z węgla leci doświadczenie. Jejku, jak ta ośmiornica mnie denerwuje. W ogóle co ona tu robi? Spływaj. W sensie woda. Kurde. Następny cwaniak. A, jaki zobacz. Pomysłowy pająk. Nie zdziwię was, jak powiem, że nie chcę umrzeć, co? Jak ja bym jakiś taki trik zastosował. Tu nie za bardzo można triki stosować. Tym bardziej, że mi się dirt skończył. Tirlim, tirlim. Nie wiem, jak teraz jest z diamentami, jaka częstotliwość, czy to zmienili. Ale jak kiedyś się znalazło diament, to było się najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Naprawdę. Chyba zacznę używać kobla. See you, woda. Widzicie, ile węgla? No to jest po prostu... Dla mnie to jest nienormalne. Nie, żebym tam grał ostatnio w Minecrafta przy wersji beta, ale... Naprawdę dziwne. Tu już byłem, tak? Aha.
LOL! Węgiel jeszcze na tym, na żelazie? Nie, żebym ja narzekał, ale... Sorry, wolę złoto. Przyszedłem tu po złoto. Hello. Hello. Dobra. Kurde. Zmarnowałem na ciebie miecz. Jesteś świadoma tego? Dobra. Nic ciekawego nie ma. Przynajmniej jak dla mnie. Więc może zrobimy tak. Czy tam jest creeper? Lol. Że jak będzie się działo coś ciekawego, to włączę nagrywanie po prostu. Bo nie chcę przedłużać ani zanudzać. Okej, słuchajcie, wyszedłem ze środka. Dużo się nie działo, parę creeperów, szkieletów. Jak widzicie, sporo żelaza. Nie wiem, kiedy to przepalę. Tu wyszedłem z podziemi. Nic ciekawego, złota nie ma. Więc na razie trzeba będzie się zaspokoić zwykłymi torami. Może będziemy myśleć teraz nad jakąkolwiek kolejką. Zastanawiam się, czy będą działać boostery. Czy działają w tej wersji boostery. Dla zainteresowanych i tych, którzy Minecrafta grają od niedawna, kiedyś nie było torów napędzających, a mianowicie były tak zwane boostery, które przyspieszały jazdę wagonikiem. Co ja tu muszę zostawić? To, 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 nie wiem co wszystko chyba. To, to, no. I te boostery po jakimś czasie były usunięte, w sensie nie działały, ale słyszałem, że zostały przywrócone. Nie jestem pewny co do tej informacji, ale bardzo to jest możliwe, więc może w kolejnym odcinku spróbujemy. Tu mi się właśnie cegła przepaliła. Ja wrzucę te żelazo do przepalenia. I nie wiem, jakoś będziemy kończyć pewnie ten odcinek. W zasadzie. Chyba tym miłym akcentem go skończymy, że wróciłem pełen, cały i zdrów z tej wyprawy. I seria trwa nadal, tak więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. I zapraszam na kolejne odcinki Minecraft Hardcore.